Dobra, zobaczymy tego mośka, z którym miałem iść. Wydy na wydy. Kraeris to wasz? Kurwa, jakiś potomek Ciubinio. To wygra na ilość rund, jak go teraz nie sprzątnie. No to wygrał. O, wy cwaniaki, się kurwa zapisaliście. Mogłem powiedzieć, że mnie ten mosiek zapisał po prostu. Bym wbił trochę później, ale bym sobie powalczył.
Siemka, chciałbym zaprosić Was na mojego Twitcha, gdzie można zobaczyć mnie codziennie na żywo. A teraz życzę miłego oglądania.
O 19 się zapisaliście. Dobra, zobaczymy Gwizdi. Co ty tam, Gwizdi, robisz ciekawego? 400. O Boże. Ale Fryta pewnie Alorny poekspione, też wyższy level ma dużo. Ponad 10 leveli chyba przewagi z tego co widziałem. Coś około 10 leveli przewagi. Co jest? Na co czekamy? To jest jakiś pojedynek wudeków. Mośki sobie walczą tam osobno. Chociaż Frytę to mógł próbować ukazywać. Tak choćby nawet dla jaj. Czemu mośki nie zrobiły ataków? Czy zrobiły? Przysnąłem? Ta, to jest pojedynek wudeków. Mośki czekają. Jak mośki nie żyją? Aha, what the fuck? Coś się zbagowało. Tutaj Dark Wódka ma w sumie większą szansę, że to wygrać, jak mi się wydaje. Ta truta jest chujowa, ale ten ma na sobie otępkę i ukaz, więc no to też zależy w sumie dużo od tego, jak są drify poekspione. W ogóle jak będą te orby, Boże, ile to też zmieni w PvP. Wyssanie życia z ataków, kondy, many. O, Wódka to wygrał. Może teraz jakiś krytyk wejdzie. Magiczny, ale nie. 1-1, też 1-1, a tutaj Neko tu wygrywa z ciastkiem. Czekaj, co? To jak rozwalił dwóch? Na 135 w sumie, na 115 i 125. To ma to sens, że sobie jakoś tam poradził. Abi, o kurwa, no Abiego będziecie mieli ciężko, tak mi się wydaje, bo Abi dobrze, dobrze gra. Ma tą, też mocną tą postać pod takie PvP. To jak wygrał, to ich też rozwali raczej. Dobra, walka powiedzmy, że finałowa tej rundy. Też wydaje mi się, że Fryda tu może wygrać, bo Fryta ma dość mocnego tego mośka. No tutaj już Gwizdi jest na trucie. Okej, zmiana targetu. Od razu w oro w wudeków. Z obu stron. Okej, znowu zmiana na mosia. Spoko, fajnie to zagrali, fajnie zagrali. Debuff na mosia, atak w WDK i potem zmiana. Oranie, po prostu mośka, spoko opcja. O, fajnie, ten shield też dużo robi, bo wyssanie Dark Wódki nie będzie... Będzie bardziej mu szkodziło niż pomagało. No ale tak, to już jest raczej GG. Otóż tu. Tutaj myślę, że tutaj ciastek raczej z Niko wygra. Z Neko, przepraszam. Rubinio. To nie jest Ciubinio? On nie zmienił niku czasami? Czemu on zmienił nick na Rubinio? Zobaczymy, czy coś poukazuje. Ja ostatnio mu szczęście przyniosłem, no. Szczęście mu przyniosłem, jak go kamerowałem, to <laughs> może tym razem też jakieś magiczne zwycięstwo. Tajemnica, okej. Teraz chcę ją poznać. Oj, spięta została, nie fajnie. No, prawie. Kurde, jakby ciastek padł. Druid by przeżył. Chociaż to 83.
Okej. Ale dobra, no i tak, PA plus spięta, no lipa trochę, musi się znowu umyć, wrzucić sobie źródło, wyleczyć się przede wszystkim. O Boże, tragedia. Jeszcze ta spięta została drugi raz. Ale chujowo. To było unlucky, że nie zmył się z tego. Nie, no dobra, to jeżeli by teraz ciastek padł, to to jest do wygrania. To jest do wygrania. Dawaj, Ciwinio. Jakieś wyssanie many, truta, albo i nie. No teraz musiał iść all-in, nie? Teraz by już musiał iść all-in w ukazy. Ten Farid! Dobra, teraz zobaczymy sobie walkę Dychy i Kiwi versus Abi, prezydent. To że ciekawa walka, bardzo ciekawa. Oczywiście ciekawa pod względem też, że to jest dwóch znajomych, to jest jeden znajomy, ale pod względem <laughs> zestawienia rycerz druid kontra rycerz druid to nie będzie aż tak ciekawe. Chociaż zobaczymy, jak będzie mocna agresja, że nie będzie takie defensywne czekanie do 15 rundy, to będzie git. Hej, Dycha i Kiwi jeszcze jakaś rozmowa z coachem przed walką. Typowo, typowo, tu nie ma żartów. Dobra, patrzymy, co tutaj się dzieje. Okej, no. Osy i kory w ryca. Typical. Abi nie trafi drugich korów w dychę, więc dycha sobie tutaj trochę polata. Jaki w ogóle jest HP? 3800? 3800 dycha, tak mało HP? 3 i Abi 4. No Abi tutaj może samemu coś kurde porozwalać. To może być... Z Abi może być ciężko. Tu raczej już prezydent padnie. Dycha będzie sobie żył na luzie. Oski, oski, korki podbite. Dycha stoi w miejscu. Prezydent też stoi. Lekko obijany, to w sumie niewiele mu się tutaj stanie. Dycha po 100% dystans, ale 29 to w sumie nie jest damage. A, i teraz kwestia tego, co tu się będzie działo. Raczej wydostawanie się z korków, nie wiem, czy ma jakiś sens. Mycie, okej, może trochę waste many. No i tak rzuca, tu nie wiem, czy był sens zużywać manę na mycie. No tutaj Abi cały czas próbuje wykończyć dychę. No nie, no prezydent teraz musi raczej paść. Chociaż nie ma nastakowanego leczenia, to może jeszcze będzie na tyle wyleczony, że... Nie, dobra, tu raczej prezydent pada już. Tak mi się wydaje. Tu raczej nie ma szans, żeby przeżył. No właśnie, otóż to. Chujowo, mógł poprawić buffa Abiemu. Mógł, jak wiedział, że pada, mógł poprawić buffa Abiemu, wrzucić mu jeszcze poświętę, wrzucić mu aurę, wrzucić mu rozkaz, tak żeby Abi jeszcze miał szansę coś powalczyć, bo dychę mógłby na pewno ściągnąć. Potem 1 na 1 z Jajko Kiwi, myślę, że też by miał szansę, ale no właśnie, bez tego buffa będzie mu ciężko bardzo, no chyba że urokami będzie próbował dychę wykończyć. Tylko że dycha teraz tak naprawdę może się bronić tylko przed urokami, bo blok wytankuje raczej każdy atak od druida, a Jajko go cały czas na bieżąco leczy, ale dobra, w sumie druga opcja jest taka, że ma nastakowane leczenie, 4 staki leczenia, to jest trochę lipa. Kory weszły, to Abi duży damage przyjął na pysk. No dycha teraz nie będzie dużo, nie będzie mocno wyleczony. Tutaj Abi po 100%, to trochę lipa. Miara jeszcze weszła, no to trochę lipa, trochę lipa. Dycha przeżył, o dziwo, no czy Oski i tak go dobiją w następnej <laughs> rundzie, ale to, że to przeżył, to ile mu HP zostało? 9 HP.
No, Oski i kory go dobiją, ale to było dość zabawne. Przynajmniej mnie rozbawiło. Mycie, poprawa źródełka, tarcza. Z drugiej strony więc to samo. Tu jest jeszcze poświęta, która bardzo dużo zmienia. Ten rozkaz też trochę jeszcze zmienił w tej rundzie poprzedniej. No Abi musi tutaj jakoś, kurde, teraz ugrać. Ej, ale Abi ma damage. Okej, dobra. Jakby Abi teraz nie zginął, to ja myślę, że Jajko miał poważne problemy, nie? Ale zajebista walka, to jest dużo ciekawsze niż się spodziewałem. Myślałem, że Druid Rycerz to będzie bardzo nudna, nużąca walka, a tu jest dość emocjonująca ta walka. Najgorsze jest to, że nie mogę tu nikomu kibicować za bardzo. Czemu nie mogę? No bo z jednej strony znajomi, z drugiej strony znajomy i nie chciałbym przeciwko żadnemu znajomemu kibicować. A na szczęście jest bardzo ciekawa walka i wyrównana, więc fajnie się to ogląda. Tutaj korki, oski. Okej, weszło mniej więcej to samo, tylko Żabi ma mocniej kory rozwinięte, boże, oski rozwinięte. Tutaj Dycha będzie trochę bardziej cierpiał, chociaż HP stracił Dycha mniej, więc coś czuję, że tutaj Dycha ma bardziej poinwestowane w jakieś alorny. Prezydent umyty. No i się zastanawiam, czy jest sens myć Dychę. Bo to jest tak naprawdę jeden atak więcej, powiedzmy. Dużo many tracisz, a on tak rzuca i tak. No powoli mu to HP spływa, ale w następnej i tak raczej znowu dostanie coś na pysk, więc nie jestem przekonany, czy jest sens w ogóle mycie tutaj tych ryców. Raczej wyleczenie ich i tyle. Chociaż tutaj, kurna, widać, że prezydent nie ma tak driftów poekspionych jak Dycha. Tutaj po 100% i w drugą stronę również po 100%. Spoko, no to ułatwia trochę robotę druidowi, ten sztylecik. Tutaj prezydent już 39 HP, 1500 HP, no jak dobrze pójdzie, to już go nie będzie w tej rundzie. No właśnie, otóż to. Orion, cicho być, proszę cię. Tutaj po 100% Wabiego. No Abi by tutaj musiał zakorkować dychę, to jest dość oczywiste. Teraz ma przynajmniej buffa jeszcze chwilę, więc aby tyle. Chociaż znowu ryc, jak wiedział, że pada, mógł mu wrzucić tego buffa na koniec. Przynajmniej wydaje mi się, że tak by to było dużo lepsze, jakby faktycznie wrzucał mu tego buffa, jak wie, że dycha. No Abi by musiał na tym buffie wykończyć ryca. Tylko czy to jest możliwe? No został teraz jeszcze miarę. Okej, no skupił się bardziej na tych korach. Czy dycha będzie myty? Chyba nie. Nie przypuszczam, żeby był myty. A jednak dycha został umyty. 84, 89%. No co, no dalej próbować wrzucać te kory. No w sumie to jest największy damage. No podchodzenie do dychy przez Sabiego byłoby takie trochę mech, bo przez blok się jednak przedostać. Tutaj próba odbicia w druida, ale no druid tak naprawdę stoi, może stać 0-0, nawet 5, szczerze mówiąc, bo i tak raczej mają tu wygraną, nawet jakby doszło do tej 15 rundy i było tak jak jest. Znaczy ten poziom hapsów jakby zostawał, nie? Więc podejrzewam, że tutaj raczej ciężko będzie mu wrzucić jakiegoś debuffa. No ciężka walka, ciężka walka. Ten rycek od Abiego trochę zajebał sprawę, że nie wrzucał mu tych buffów, wiedząc, że ginie, a Abi miał tam jeszcze dwie rundy buffa. Te trzy rundy więcej buffa dla druida, myślę, że żeby mu sporo pomogły. Nie wiem, czy by to wygrał dzięki temu, bo to dalej jest walka 1 na 2, ale na pewno te poświęta, rozkaz, aura by trochę mu pomogły, nie? Także może dycha by padł i znowu byłaby jakaś walka 1 na 1. No to już raczej po walce.
Otóż to. Ładna walka, ładna walka, no. Czekamy na półfinały. Dobra, oglądamy sobie Moranę. No i teraz pytanie, czy tutaj Nowa jest żeby zbejtować na siebie ataki i Kain wtedy napierdziela, robi ataki i tak naprawdę miaży oponentów? Czy Nowa jest faktycznie na tyle wyekspiona i ubrana, żeby zagrozić przeciwnikom? Mam tu silne podejrzenia, że pójdzie full focus dycha, w sensie, no w sumie wryca, no bo w kogo? Znaczy nie, teoretycznie mogliby jakimiś meteorami czy coś, ale raczej podejrzewam, że to będzie fokus dycha, jakieś korki, podpałki, próba wrzucenia osek, wrachy i to będzie full orodycha, przynajmniej w pierwszej rundzie. A potem już zależnie od tego, jak im poszło, będą kombinowali dalej. Jeżeli wejdzie jakaś podpałka, wejdą kory, wejdą oski, no to pójdą, druid pójdzie w kiwi, a Mosiek będzie napierdzielał kulami. Druga opcja jest, że Mosiek jest zrobiony pod meteory i będą próbowali ściągnąć jajko, że będzie oski, korki, wszystko w jajko i pójdą meteory w jajko, ale wątpię. Raczej ta pierwsza opcja, że jest full focus z podpałką, z full debuffem w ryca. A, tu już jest trójząb, 3,5 HP, ładnie, 5,5. No mają dużo więcej HP, ten Kain może być kurde mocarny. Wracha, oski, korki. No wracha tylko nie weszła. Nie, od razu kule, bez podpałki? A dobra, podpałka na koniec, okej. Dwie kulki, podpałka, to w sumie może tak robić cały czas. Dwie kulki, trzy podpałki, albo trzy kulki, dwie podpałki. Chyba że nie będzie chciał ryzykować tym mośkiem, że dostanie kory i straci ataki, to raczej wrzuci same kulki. Otóż to. No został miary. Raczej będzie umyty, no bo ma kory, ma oski, ma miarę, więc bez sensu. Raczej to będzie od razu mycie, dokorowanie ryca. Jak obstawiasz, kto wygra? Nie wiem, wydaje mi się, że tutaj może wygrać Mosiek z druidem, ale to tylko zależy od tego, jak Mosiek zagra. Za bardzo się na wrażce skupił. Jakby w tej poprzedniej rundzie, nie tej, w której został kory, tylko tej wcześniej, wrzucił znowu podpałki zamiast 5 kulek, to myślę, że Dycha już by mógł być martwy w tej rundzie. A tak to teraz jest ciężko. No teraz został kory, znowu musi być umyty, znowu musi być wyleczony i... Aha, bez leczenia, okej, czyli full oro. Weszły raz kory, sztylecik na 100%. No Dycha w sumie mógł zabić tego Mośka. Jakby wrzucił jeszcze z 3 sztylety. Okej, no to raczej Dycha to ugra, tak podejrzewam, bo Dycha z Kiwi to ugrają. Bo już Mosiek leży. Chyba że druidowi jakoś magicznie powchodzą, nie wiem, krytyki jakieś podwójne, jakieś takie rzeczy, o ile takie ma. No to wtedy może być ciężko, ma strasznie dużo HP. I to też kwestia tego, jak długo Dycha się jeszcze utrzyma w walce. Dycha leży niestety, zostaje Kiwi. No Kiwi już z samym tym HP może mieć problem i many też ma więcej Kain. Więc tutaj jajko może niestety przegrać tą walkę. Damage też się znacznie różni. Kryty i podwójne, to co mówiłem właśnie. Tutaj może być jakaś próba osek, jakiś korów ewentualnie i dalej napierdzielanka kijaszkiem. Jakby Jajko wrzucił kory, to może by miał jeszcze szansę, ale bez korów to już raczej wyjebka teraz. Teraz wystarczą jakieś osy, bo jest większa szansa na procent na wejście niż korami i w sumie to powinno być tyle. Nie, dalej jednak kijaszek. No ciekawa walka, ciekawa. Kurde, jakby Dycha wygrał z Kiwi i grali przeciwko Frycie, to by było fajne. Jakby gildia ze sobą walczyła o pierwsze miejsce w turnieju, to by było całkiem spoko. I oczywiście życzę im wygranej. Tylko że właśnie problem jest w tym, że tutaj ten druid jest strasznie silny. Kain jest okropnie silny. Mosiek by musiał paść najpóźniej chyba w czwartej rundzie, żeby musieliby być we dwóch, żeby tego druida walić. No tutaj ładnie w tego Mośka powchodziło. Dobra, i ten Mosiek może już paść. Może paść nawet w drugiej rundzie. Jeżeli tak będzie, to mają dużą szansę na wygraną. Bo Kain może mieć dużo HP, ale jak będzie grał przeciwko druidowi i rycowi, to będzie miał ciężko tak i tak. No i nice, w drugiej rundzie pada. Na 100% dwa Faridy! To będzie raczej mycie bez mycia dychy? To bym już dychę umył, bo druid by się skupił na nim wtedy. Dalej by się skupiał na tym, żeby rycek miał korki i oski. Odpuściłby kiwi, te osy i korki ewentualne. No te osy już teraz będą dręczyć, kurde, kiwi. Okej, tu Kain chyba chce za wszelką cenę wysadzić z butów po prostu jajko. No bo na samego ryca to już nie oszukujmy się, no. Bez problemu. Dobra, po 100%. No i Dycha powinien właśnie zamiast tych ataków wrzucić jak najwięcej tych sztyletów. Po to, żeby zwiększyć ewentualny damage swojemu druidowi, bo Kain tak by się musiał z tego myć, nie? O, to dobrze, że poprawił rozkaz i buffa też by mógł poprawić. O właśnie, dobrze, że poprawił tego buffa. Nie robi tego błędu co tamten rycek, bo tamten rycek nie poprawiał tego buffa. No tutaj raczej Kain padnie. Ciekawy jest ten półfinał. Tak, Kain to za wszelką cenę chce wysadzić po prostu kiwi. No i teraz od tej rundy dużo zależy. Te osy, nie fajnie. Ale tu po 100% Kain poszedł. Tu raczej będzie kiwi próbował wybombić z butów. Tylko kiwi mógłby wrzucić na przykład tak zapobiegawczo na przykład kondę dla dychy, po to, że jeżeli on by padł, bo no jest mu znacznie bliżej niż rycowi do tego, to dycha ma jeszcze kondycję, którą może dobić sobie tego druida. I właśnie to też zrobił, tu po 100% weszło. No i teraz cała walka w rękach dychy. Jeżeli dobrze to ugra, zagra, to raczej to powinien wygrać, bo jest jeszcze szansa. Jeżeli się broni przed korami, tu by jeszcze miara, a miara siedzi. A już nie, ale miara siedziała, to mój błąd, nie zauważyłem tego. No mógłby teraz dla jaj wrzucić sztylety na przykład, nie? Spróbować rzucić sztylety, bo raczej będzie miał 100% na dystans Kain. Jeżeli wejdzie, tylko kurde, to jest też takie ryzyko, bo jak wejdą kory i rzuci sztyletami, to spoko, ale jak nie rzuci, to straci trochę tego damage'u. No i takie na dobicie te sztylety są spoko, ale no jest po 100%, nie wszedł ten debuff, ale lipa. Boże, ten debuff by zrobił robotę. Bo z samej miary nie wiem, czy się będzie Kain mył. Raczej nie, no właśnie, to raczej pójdzie full oro.
Aj, no lipa. Szkoda, szkoda. Bo kurde, był potencjał na wygranie tej walki. Bardzo szybko tego Mośka wysadzili. Rozmowy z coachem oczywiście, a to już finał, to tu już nie można popełnić błędu. Dobra, jeszcze gotowość fryty i zaczynamy finał. No i pięknie. Tu raczej będą się starali szybko wysadzić Mosia. Tak mówię, szpila, jakieś kuleczki albo podpała i tyle. Przynajmniej wydaje mi się, że tak to powinno być zagrane. Także ten Mosiek szybko po prostu przestał przeszkadzać, żeby się skupić na tym... O, otóż to. Żeby się tu szybko skupić na HP od Mosia, więc podejrzewam, że tu będzie próba podpały, jakieś wrachy, oczywiście. Najpierw jakaś otempa, szpila, zatrucie może. To zatrucie chyba będzie tu kluczowe w sumie. Szpila fajnie, że weszła, jest zatrucie. No i Fryta nie podpali, ale jakby teraz otempa weszła, jak teraz wejdzie otempa, no to łatwiej będzie wrachę wrzucić. Jeżeli wrzuci wrachę, to te korki mu tak dużo nie zmieniają. Cage, nie próbują. Jest to wyssanie many, o którym mówiłem. Mycie struty. Czy wejdzie szpila? Nie. No, Fryta tu ma kurde problem trochę na tych korach i na tych osach. Kain już jest bez many. To jeżeli Voodoo będzie cały czas trzymał Kaina, będzie klikał pierwszy, czego nie zrobił właśnie w tym momencie już, niestety, to by miał szansę, miałby szansę, ale za długo czekał. Ja bym cały czas zostawił ten dwa debuffy, trzy wyssania many i spamował tym. Dopóki by się konda oczywiście nie skończyła. Najgorsze jest to, że właśnie we Frytę weszło w momencie, jak on chciał palić, weszły te kory. No tutaj próba szpilami. Wyssanie many bardzo fajnie. To wyssanie many jest zawsze kluczowe, jak grasz na druida. No i znowu wyssanie many. Ten voodoo powinien spamować tą spację jak nienormalny, żeby jak najszybciej, kurde, kliknąć, żeby to wyssanie many weszło i wtedy druid jest, no nie jest w stanie nic zrobić. A póki ma kondycję, to bym spamował. Dobrze by było, jakby robił na przykład dwie szpile 2 UC, tak żeby druid musiał naprawdę mocno rozłożyć sobie TPA, tak że traci na każdym poziomie. Tutaj bardzo fartownie. O, no i tu już będzie ciężko Wudekowi. Ale dobrze, że tego wyssania pilnuje. Jak to wyssanie będzie cały czas działało, to będzie mu dużo, dużo łatwiej, będzie miał szansę. No i tutaj, kurde, już się zbufał trochę. No i niestety, no Kain, kurde, miażdży. Mocny jest ten druid, strasznie mocny. No, to lecimy dalej finał. Czy to będzie już koniec finału, czy dopiero największe moce się zaczną? Zobaczymy. Fajnie, jakby Fryta wygrał. Chciałbym, żeby był ten finał taki, wiecie, 1-1, taki grał o wszystko. Chociaż Fryta już teraz walczy o wszystko. Kurczę, no jak to na tego druida w ogóle grać? Jakby te podpały weszły, byłoby dużo prościej, nie? Tylko że kory by nie mogły wejść we Frytę. Ma dużo HP, 5600, ja pierdulę. Dobra, no i Voodoo już będzie okej. Liczył na to, że zabije Mośka i ta podpała pójdzie w druida. Tutaj już Fryta może paść w tej rundzie niestety. Otempa, super, szpila. Boże, myślałem, że jeszcze truta wejdzie.
Te podpały na 100%. Idealnie. Teraz nie może tylko dać sobie wrzucić os i korów. Ja bym poszedł 005 i kurwa full dips. O, no tak. Podnieciłem się za szybko. Zapomniałem, że on się umyje. <laughs> Za szybko się podjarałem. Ale dobra, dobrze, dobrze. Znowu podpały weszły, wyssanie many i deolo. A teraz jest szansa na to, że druid tutaj padnie. No chyba, że teraz dostanie, kurde, kory albo osy fryta. Nie dostał. Czy tutaj druid poszedł oro po prostu? No i teraz druid prawie bez many. No nie, do tego już chyba nie da przegrać. Tego już chyba voodoo przegrać nie może, co? Jeszcze na takich procentach trafia. No to wyssanie many boli, no. Ej, zaczyna wyglądać, jakby ten druid miał szansę, co jest? No nie mówcie, że Kain jeszcze to wygra. Jak on to jeszcze ugra, to naprawdę szapoba. On to kurwa wygra. To teraz jakieś osy pójdą na bank. Nie, nie poszły osy. Dalej próbuję bić pałką. No i teraz, okej, voodoo kliknął pierwszy. Nie gadaj. Ja pierdolę! <laughs> Nie gadaj! Nie no, kurwa. Nie, a to co ten Kain zrobił, masakra. Co to za walka była? Nie no, kuźwa, to chyba odcinek z tego zrobimy. To co ten druid odwalił. To było bardzo dobre, to było bardzo dobre. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Fajnie było. Życzę wam dużo expa, jeszcze więcej dropu i miłego wieczoru.